Prekolumbijskie miasto Teotihuacan było jednym z największych miast w starożytnym świecie, w którym w czasach świetności szacuje się, że żyło ponad sto pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców. To tutaj znajdowało się ogromne centrum religijne, którego początki sięgają aż drugiego wieku przed naszą erą. Miasto jest jedną z najbardziej niewiarygodnych konstrukcji w Ameryce, gdzie znajdujemy dowody na to, że budowniczy posiadali wiedzę z zakresu matematyki, geologii, astronomii i inżynierii. Miasto upadło z niewiadomych przyczyn po siedemset pięćdziesiątym roku i zostało opuszczone. Przybywający tu później Aztekowie zastali miasto w ruinie i to oni nadali mu obecną nazwę, a oznacza ona mniej więcej miejsce, w którym ludzie stają się bogami. Bezpośrednio pod piramidą znajduje się tajemnicza jaskinia o długości stu metrów, której wejście prowadzi do groty. Nie jest to jednak miejsce dostępne dla zwiedzających, a jedynie dla pracujących tutaj archeologów. Inne teorie mówią o pomocy obcej cywilizacji. Może coś w tym jest. Bo spacerując centralną, dwukilometrową aleją, zwaną również Drogą Umarłych, czuć niezwykłą energię tego miejsca. Owiane zagadką intryguje i przyciąga turystów z całego globu. Do zwiedzania udostępniono obszar dwustu sześćdziesięciu ośmiu hektarów, ale to tak naprawdę namiastka dawnego Teotihuacan. Miasteczko jest położone na wysokości dwóch tysięcy trzystu metrów, oddalone godzinę drogi od stolicy Meksyku. Kompleks zawiera ponad sto struktur archeologicznych. To właśnie tutaj, według indiańskich mitów, powstał świat. Nastąpił rozłam światła i ciemności, powstało słońce, księżyc i tajemnicze piramidy. Piramida Słońca ma sześćdziesiąt pięć metrów wysokości i szerokości podstawy dwieście dwadzieścia pięć metrów, podobnej do podstawy Wielkiej Piramidy w Gizie, co czyni ją trzecią co do wielkości piramidą zbudowaną na świecie. Widziana na żywo robi ogromne wrażenie. Mówi się, że wierzchołek budowli sprzyja spełnieniu marzeń, ponieważ skierowany jest na punkt horyzontu, w którym słońce wstaje dwa razy do roku, dwudziestego dziewiątego kwietnia i dwunastego sierpnia.
Setki ludzi rocznie zbiera się tu, oczekując duchowego odnowienia. Co roku, aby świętować przesilenie letnie oraz zimowe, w tak wyjątkowych okolicznościach przyjeżdża tutaj ponad milion osób z całego świata. Nieco niższa piramida Księżyca ma około czterdziestu pięciu metrów wysokości, czego nie widać, ponieważ zbudowana została na wzniesieniu. Z jej środkowej platformy rozprzestrzenia się piękny widok na całe archeologiczne wykopaliska oraz doskonale widać Aleję Umarłych. Jest to również ulubiony widok wszystkich odwiedzających. Z tego punktu można uchwycić na fotografii większość znajdujących się tutaj budowli. Przed piramidą znajduje się Plac Księżyca z dwunastoma świątyniami. Taki układ uznaje się za niebiański. Aztekowie odbywali tutaj swoje rytualne tańce, a z kilkupoziomowej piramidy Księżyca dawni kapłani co wieczór spoglądali w niebo, obserwując ruch gwiazd i próbując przewidywać przyszłość. Mimo masy legend i hipotez, nadal nie wiemy, kim byli ludzie, którzy zbudowali to miasto. Jedna z nich mówi, że Teotihuacan powstał przed pojawieniem się ludzi na ziemi i zostało zbudowane przez olbrzymów gigantów, którzy zginęli podczas wielkiej katastrofy. Naukowcy z całego świata cały czas badają to miejsce. Pomimo zaawansowanych technik oraz sprzętu, nie udało im się do końca odkryć wszystkich skrywanych tu tajemnic. Może to i lepiej. Nie wszystkie tajemnice powinny ujrzeć dzienny blask. W słowie tajemnica tkwi cała magia. Czytał Paweł Kobierski.